Właśnie ty jesteś jedyną osobą, która może uratować księżniczkę.
Jaką kurwa księżniczkę?
Masz do wyboru dwie rzeczy, którymi możesz to zrobić.
Makaron i klucz do majtek? Co to ma być?
Wybieraj szybko, bo ta przepiękna księżniczka czeka właśnie na ciebie.
Dobra, klucza do majtek nie biorę, bo każdy pomyśli, że jestem stuleja. Biorę makaron, będzie wpierdalała, że jej się uszy będą trzęsły.
Plum. No wow, nie spodziewałem się takiego wyboru.
Dobra, tylko poczekaj chwilę, spaghetti dokończę. No to zajebiście. Siema mordo. No siema, znamy się? No też byłem księżniczkę ratować. I co, udało się? Niestety nie, ale żałuję, bo to niezła sztuka. Może mi się uda. Stary, taka foka, że... Aaa! Co ja bym z nią robił? Aaa! Kurwa! Dzieje ci się coś? Mam nadzieję, że wziąłeś makaron. No tak, a co? Ja wziąłem klucz. No, wyglądasz na takiego, co właśnie wziąłby klucz. Dobra, gdzie ta księżniczka? Mm. O ja pierdolę.
Witaj, przystojniaku.
Cześć.
Bierz mnie.
Ty no, spokojnie.
Uratuj mnie, jestem twoja.
Nie no, wiesz, ja chyba podziękuję.
O, ratujesz moją córkę, tak?
Nie, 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 wydaje ci się.
Jestem bardzo głodny. Jak dasz mi makaron, to Bożena jest twoja, co nie?
Ale no nie, niestety ja nie mam makaronu.
On kłamie, widziałem, że ma. Młody, dawaj makaron. I robimy weselicho kurwa na cały zamek.
Nie mam makaronu.
Wasze dzieci będą przepiękne.
Co ty mi tu o dzieciach już wyskakujesz?
Ty może do końca nie jesteś przystojny, ale piękność Bożenki to nadrobi.
Powiedziałem, że nie, dziękuję.
To w takim razie najadę twoją wioskę.
Że co kurwa?
Zrównam twoją zafajdaną wiochę z ziemią i zrobię tam złom.
Nie możesz tego zrobić.
Jestem królem, mogę wszystko! Hihihihi. A ty coś tam śmiesz, kurwa Afrodyto. Przepraszam, ojcze. Nie ojcze, tylko królu! Próbuję ci jakiegoś frajera załatwić, bo nawet mucha do ciebie nie chce podlecieć. To na czym my to skończyliśmy?